Kochani, wiecie, co się porobiło od momentu, kiedy zaczęłam jeść o wiele więcej mięsa? Czasami są takie dni, że jem tylko i wyłącznie mięso, jajka, e, śmietana, mm, takie rzeczy. Nie jem po prostu w ogóle chleba. I wiecie, co zaczęło się dziać? Mianowicie moje zęby, które generalnie były bardzo wrażliwe na ciepło, zimno, zaczęły zachowywać się zupełnie inaczej. W ogóle tych zębów nie odczuwam. E, nie mam problemów z zębami. No i sobie tak myślałam, o, to musi być koincydent, no nie? No i wzięłam sobie e, wczoraj. E, był taki deser e, serowy z galaretką, takimi rzeczami. I sobie zjadłam. Kochani, od razu, od razu te zęby bolą. Wszystkie po kolei. To jeśli ktoś ma bardzo wrażliwe zęby, wywalcie cukier, wywalcie gluten. W ogóle chleb bezglutenowy tak samo. Zacznijcie jeść więcej mięsa, tłustego mięsa.